Proszę Państwa, takie delikatne podsumowanie. Spróbuję Państwu przybliżyć te nasze 4 lata. W sumie trzeba powiedzieć bardzo intensywnej pracy i obfitującej w wiele uchwał. I tak, proszę Państwa, Rada Miejska w Nisku pracowała zgodnie z planami, które żeśmy podejmowali stosownymi uchwałami. Odbyła z dzisiejszą 52 sesje, w tym 8 nadzwyczajnych. Jedną nadzwyczajną była sesja wyjątkowa, sesja, gdzie oddaliśmy hołd ofiarom, Polakom poległym w katastrofie pod Smoleńskiem, w tym pan prezydent, poległ pan prezydent Lech Kaczyński. Podjęliśmy, proszę Państwa, łącznie z dzisiejszymi 456 uchwał. Uchwały i tutaj muszę od razu podziękować, merytorycznie przygotowane bardzo dobrze pod względem prawnym. Pani radca dzisiaj jest obecna tylko jedna, ale w sumie dwie panie radczynie nam pomagały bardzo dobrze. W sumie wojewoda prawie nie miał zastrzeżeń. Również te uchwały, no trzeba tu przyznać, nie tylko pod względem prawnym, ale wcześniej przygotowywane były przez pracowników urzędu i tu również składam serdeczne dzięki kierownikom referatów i naszym paniom, pani Marii Kopeć i pani Katarzynie Nawrockiej. Podejmowaliśmy uchwały i ja tu chcę Państwu trochę przybliżyć, ile tych uchwał było i czego dotyczyło. Poza tymi najważniejszymi budżetowymi i nieruchomościowymi podjęliśmy na przykład w 2007 roku uchwałę, gdzie Uchwalaliśmy gminny program profilaktyki i rozwiązywania problemów alkoholowych. Właściwie ten gminny był z roku na rok, nie? Ale to też mówi o czymś. Regulamin udzielania pomocy o charakterze socjalnym. Zatwierdziliśmy w 2007 roku plan rozwoju miejscowości Wolina. Uchwaliliśmy program ochrony środowiska dla gminy i miasta Nisko z planem gospodarki odpadami. Uchwaliliśmy również strategię rozwiązywania problemów społecznych z uwzględnieniem pomocy społecznej. W 2008 roku wyraziliśmy wolę wspólnego z województwem podkarpackim przygotowania systemu elektronicznej komunikacji dla administracji publicznej. W 2008 również przystąpiliśmy jako gmina do realizacji przedsięwzięcia pod nazwą Regionalna Sieć Szerokopasmowa Rzeszów Wschód. I jedna chyba z najważniejszych uchwał dotyczy przystąpienia do sporządzenia zmiany studium uwarunkowań i kierunków zagospodarowania przestrzennego gminy i miasta Nisko, gdzie wyznaczyliśmy nowe strefy przemysłowe, gdzie wyznaczyliśmy powierzchnię pod budownictwo jednorodzinne, gdzie pokazaliśmy strefy turystyczno-rekreacyjne, sportowe, gdzie pokazaliśmy również tereny usługowe. Uchwaliliśmy również program współpracy z organizacjami pozarządowymi, regulamin awansu zawodowego nauczycieli. Przyjęliśmy, proszę Państwa, znowu następna bardzo ważna uchwała, strategię zrównoważonego rozwoju gminy i miasta Nisko na lata 2008-2013. Uchwaliliśmy gminny program opieki nad zabytkami na lata 2008-2012. Także dyskutowaliśmy nad informacją o stanie bezpieczeństwa ochrony pożarowej, stanie sanitarnym, środowisku gminnym. Każdego roku były rozpatrywane sprawozdania z wykonania budżetu. A więc my decydowaliśmy o budżecie, który to budżet był przygotowany przez pana burmistrza. Wszystkie te projekty uchwał właściwie były przygotowane przez pana burmistrza, przez kierowników, tak jak wspomniałem. I tu w tym miejscu chciałbym bardzo podziękować panu burmistrzowi i pracownikom urzędu za tak dobre przygotowanie merytoryczne tych uchwał. Tak by wyglądało pokrótce to nasza praca. Oczywiście tych naszych posiedzeń było dużo, jak widzicie 52 sesje, czyli dosyć często żeśmy się spotykali. I oczywiście należy powiedzieć, że merytoryczna praca Merytoryczna praca była na komisjach. Tych komisji również było bardzo dużo. Bardzo dużo. Radni bardzo często pracowali poza, właściwie praca radnych sprowadzała się do pracy poza gminą, ze społeczeństwem. I tu dziękuję Państwu również za tą pracę. W tym miejscu chciałbym wszystkim Państwu podziękować za współpracę, za to, że nasze sesje przebiegały, no można powiedzieć, spokojnie w porównaniu z sesjami innymi, nie będę mówił gdzie. I tutaj chciałem podziękować jeszcze raz panu burmistrzowi, wam państwo radni, kierownikom, sołtysom, sołtysi, przewodniczący rad osiedla bardzo dużo wnosili do naszej pracy. Dziękuję jeszcze raz serdecznie i życzę Państwu, no są wybory za chwileczkę, żebyśmy się co najmniej w takim samym składzie spotkali tutaj i dalej w następnej kadencji tak merytorycznie współpracowali. Jeszcze raz szczególnie chciałbym tu podziękować naszym paniom, bez których nasza praca w Radzie po prostu by trochę kuśtykała. Tutaj pani Maria Kopeć. Dziękuję pani Mario serdecznie i pani Katarzynie Nawrockiej również serdeczne podziękowania. Dziękuję Państwu jeszcze raz bardzo serdecznie. Tak jest. Panie Burmistrzu.
Czasami są takie chwile, że nie wiadomo, co powiedzieć. Jak się coś kończy, zdawałoby się, że był to początek. Ale zacznę z innej strony. Szanowni Państwo, te 4 lata to jest indywidualny sukces każdego z Was siedzących tu na sali i zbiorowy nas wszystkich. I tego się rozdzielić nie da, bo tak jest skonstruowany samorząd. Ja nie będę przedstawiał całości prac z kadencji. Zrobił przewodniczący to w formie uchwał, a wiadomo, że z tego wynikają zadania dla burmistrza. Odsyłam do Echa Dnia. Całość zadań z 4 lat pracy jest tu podane szczegółowo. Są to dane oparte tylko i wyłącznie o cyfry budżetowe. Żadne inne elementy tu nie wchodzą w rachubę. W związku z tym jest to materiał uczciwy do pełnej analizy. Chcę Państwu serdecznie podziękować za te 4 lata współpracy.
Tak jak to w zbiorowości jest, są i różne zdania, są również inne toki myślowe, ale kierunek jest jeden. My mamy służyć społeczeństwu i to jest sprawa podstawowa. I tak się stało, sądzę, że przez ten okres 4 lat zdaliśmy wspólny egzamin. Chcę wszystkim podziękować przewodniczącym rad sołeckich, rad osiedlowych, radnemu powiatu, który prawie w każdej sesji uczestniczył, mediom, jednostkom organizacyjnym jak MZAM, MZK, OPS, ZEAS, skarbnikowi, zastępcy oraz wszystkim pracownikom Urzędu Rady Miasta. Dziękuję bardzo.